Mieszkam w bloku i pewnej nocy zacząłem słyszeć przeklinającego mężczyznę. Powtarzało się to każdej nocy, dokładnie o 4:00 nad ranem. Początkowo starałem się to ignorować, ale z każdą kolejną nocą ten hałas był coraz bardziej denerwujący. W końcu poszedłem na górę i stanąłem przed drzwiami mieszkania, na których była tabliczka z napisem EGZORCYSTA. Zapukałem do drzwi, a gdy te się otworzyły, stanął przede mną mężczyzna, który na mój widok zmarszczył brwi i powiedział, co przed moim gabinetem robi zdrowy na umyśle człowiek. Jego źrenice były bardzo małe, a oczy blade. Zimne powietrze zaczęło wypływać z jego mieszkania jak przy otwartej lodówce. Byłem zdezorientowany, ale próbowałem zachować spokój i powiedziałem: mieszkam pod tobą, dlaczego każdej nocy o 4:00 nad ranem tak krzyczysz? Jesteś tak głośno, że nie mogę spać. Na co ten odpowiedział: 4:00 nad ranem to czas, kiedy złe duchy atakują, więc o tej porze z nimi walczę. Nie mam innego wyboru. Lepiej stąd odejdź, zanim duchy przywiążą się do ciebie. Kątem oka spojrzałem w głąb jego mieszkania, ale nie zauważyłem nic nietypowego. Nagle mężczyzna popchnął mnie i zatrzasnął drzwi, a ze środka jego mieszkania zacząłem słyszeć wiele rozmawiających ze sobą osób. To było naprawdę niepokojące. Poczułem się nieswojo i dostałem gęsiej skórki. Gdy tego samego dnia położyłem się spać, przez całą noc słyszałem cichy śpiew. Z każdą nocą śpiew stawał się coraz głośniejszy i zbliżał się do moich uszu. Czułem, że powoli zaczynam wariować. Wróciłem do egzorcysty, a gdy ten na mnie spojrzał, natychmiast zaczął mówić. Tak jak przewidywałem, nawiedza cię duch i śpiewa ci do ucha pieśń śmierci. Nie uwierzyłem mu i bez słowa wróciłem do siebie. Po paru dniach zaczęły dziać się coraz dziwniejsze rzeczy. Gdy spałem, czułem, jak ktoś nagle chwyta mnie za nos. Obudziłem się przerażony, próbując złapać oddech. Gdy rozejrzałem się po swoim pokoju, nikogo w nim nie było. Innego dnia, gdy jechałem samochodem, poczułem, jak coś chwyta mnie za nogę i dociska nią gaz, przez co samochód gwałtownie przyspieszył. Na szczęście udało mi się wyrzucić bieg i wyhamować. Jeszcze innym razem, kiedy obudziłem się o świcie, chcąc napić się wody, dostrzegłem na podłodze coś błyszczącego. Gdy zaświeciłem latarkę, zauważyłem nóż kuchenny leżący pod moją stopą. Mieszkałem sam, więc kto mógł tam zostawić ten nóż? Pomyślałem, że jeśli tak dalej będzie, to w końcu stanie się coś strasznego, więc ponownie odwiedziłem egzorcystę. Gdy otworzył drzwi, spojrzał na mnie i powiedział zdziwiony: to ty jeszcze żyjesz? Poprosiłem go o pomoc, a ten zgodził się przeprowadzić egzorcyzmy. Poszedłem do niego o 4:00 nad ranem, wszedłem do kręgu, a on zaczął odmawiać modły. Wtedy usłyszałem duchy szepczące mi do ucha.
Chodź ze mną w zaświaty. Żyjmy razem szczęśliwie w świecie umarłych. Chodź ze mną. Słysząc to, poczułem się błogo i bezbronnie, więc jak zaczarowany odpowiedziałem: dobrze, chodźmy więc. W tym momencie egzorcysta głośno przeklął doniosłym głosem, a ja ponownie zacząłem czuć się normalnie. Egzorcyzmy trwały do świtu, a gdy nastał ranek, egzorcysta powiedział, że przegnał wszystkie złe duchy i kazał mi już nigdy do niego nie wracać. Po powrocie do domu nadal każdej nocy słyszałem jego krzyki i przekleństwa, ale nie odważyłem się już zwracać mu uwagi. Od tego czasu nie słyszałem już żadnych szeptów i nie doświadczyłem żadnych dziwnych zdarzeń. Jednak co parę tygodni słyszę, jak ktoś puka do moich drzwi wejściowych, ale gdy je otwieram, nikogo przed nimi nie ma.